Brum, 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 jadę, jadę! Hejka, tutaj Ami z Zającami, a dzisiaj nagrywam dla Was recenzję mini przyczepy dla Barbie Chelsea. A więc zaczynamy. No więc tak, są dwie części tego zestawu. Pierwsza część to samochodzik, a druga część to przyczepa. A więc my zaczniemy sobie od pierwszej części, czyli od samochodziku. No więc tak, jeśli chcemy wyruszyć Chelsea naszą w przygodę, no to oczywiście zakładamy to. Ale jeśli chcemy zaparkować nasze auto na przykład w garażu Barbie, no to przecież nie zaparkujemy z tą dużą przyczepą. Chyba że ktoś z Was tak chce. Ale jeśli chcemy sam samochodzik, no to w takim razie wystarczy odpiąć i już mamy dwie części, zobaczcie. To nam może odjechać i to też nam może odjechać. Ale przejdźmy sobie do samego samochodzika. No więc tak, sam samochodzik jest niebiesko-różowy, jak widać. I ma żółto-białe koła oraz fioletową kierownicę. Tak on wygląda w środku, mieści się w nim jedna laleczka Chelsea. Ale chyba największym bajerem tego samochodziku jest ten oto bagażnik, ponieważ zobaczcie, on się tak otwiera i tu w środku, zobaczcie, mamy miejsce specjalnie na walizkę dla Chelsea. Sorki za moje palce. No i tak ona wygląda. O, z takimi serduszkami. No i oczywiście trzeba ją otworzyć jakoś, no to się da. Okej. Ja już ją, widzowie, otworzyłam i zmieści się do niej niewiele rzeczy, ale to nic. Ważne, że cokolwiek się zmieści. A więc teraz zamykamy. No i wkładamy do bagażnika. No i możemy jechać na wycieczkę. No dobrze, teraz przejdźmy do laleczki. Laleczka, nasza Chelsea, ma różowe buciki, takie o, oraz niebieską spódniczkę, którą oczywiście da się ściągnąć. Gdy ściągniemy naszą spódniczkę, o taką piękną niebiesiutką, to kryje się pod nią strój kąpielowy. Tak on się prezentuje. Ale jeśli nie chcemy kąpać naszej małej Chelsea, no to zakładamy spódniczkę. Ok, spódniczka założona, a teraz przejdźmy do bluzki naszej małej Chelsea. A więc słuchajcie, jest ona z napisem Happy Camper. I mamy tutaj camper naszej laleczki namalowany, o, razem z lasem. No a twarz naszej dziewczynki prezentuje się o tak.
Ma ona również piękne blond włoski, zobaczcie. Można je związać w kiteczkę, koka, warkocza i inne fryzurki. Bardzo solidna i bardzo ładna. A więc jeśli pierwszą część mamy z głowy, to jak myślicie, co teraz zrobimy? Oczywiście zaprezentujemy recenzję oto tej przyczepy, czyli już tak naprawdę naszego domku, no bo autko mamy tutaj. No więc tak, bierzemy naszą przyczepę, no i otwieramy ją tutaj, o, czyli z tyłu naszego autka. Czekajcie, bo ja muszę bardziej przeciągnąć o tutaj. Dobra. No i tak. Mamy tu już w środku akcesoria. Jeśli ktoś chce przywitać naszą Chelsea, po prostu odwiedzić ją, no to mamy tutaj superowe drzwiczki, w których zmieści się nasza kochana laleczka. No więc otwieramy. Widzicie? Mieści się, mieści się, mieści. No i słuchajcie, oczywiście mamy też zwierzaczka, który jest tutaj. No i dla niego też są specjalne drzwiczki, widzowie, tak. Słuchajcie, tu mamy o takie właśnie drzwiczki i piesek też spokojnie zmieści się w nich. No i może sobie tam wejść. A jeśli nie możecie sobie poradzić z zamknięciem tych małych drzwiczek, wystarczy otworzyć te duże i po problemie. No dobrze, ale skoro już jesteśmy w środku, no to trzeba przejść w końcu do środka, no nie? No to tak, tutaj mamy naklejeczki, czyli tak jakby takie półeczki po prostu z różnymi rzeczami. No i tu są te drzwi, a tutaj, widzowie, mamy kuchenkę, ale w tej kuchence kryją się jeszcze takie dwa stołeczki, na których może usiąść nasza Chelsea. Ale jeśli macie taką ochotę, i tu Wam podpowiem też pomysł na zabawę, jeśli Wam się nudzi, możecie z tym zestawem stworzyć domek dla piesków, kotków lub innych zwierzaczków Barbie, albo w ogóle jakichś figurek, czego tam chcecie. No i widzicie, piesek nasz też mieści się spokojnie na tym taborecie, więc jest git. No i nasza Chelsea oczywiście też. No dobra, ale przejdźmy już w końcu do tej kuchni, widzowie, bo wy pewnie się niecierpliwicie. No więc tak, tutaj mamy specjalną zasłonę i karnisz, którą można tak odsłonić, ale można również zasłonić, o, żeby nikt nie widział. W tą stronę również i możecie mieć również o tak. Tak, ja osobiście chyba dam na razie ją tak, o.
Ale zobaczcie, tu mamy nawet przekiutaśny garnuszek. Jakby co, widzowie, ja mam tutaj tatuaż na ręce, tylko sobie go pomalowałam pisakiem, bo mi się zmył. No i tak, tutaj mamy, słuchajcie, pianki, które też mieszczą się w ręce naszej Chelsea. Musimy trochę cisnąć, ale to nic, mieszczą się i tak. Nasza Chelsea może je trzymać. No ale mamy tu również taki oto ręczniczek do wycierania rąk. Zobaczcie. Tak on wygląda. Z drugiej strony jest taki, no biały, ze zwykłego materiału. Teraz tak. Tutaj mamy zlew i kuchenkę, a tutaj jest lodówka i miejsce na trzymanie przeróżnych rzeczy. O, zobaczcie. Ja na przykład trzymam sobie tam te taboreciki. Ale to już od Was zależy, co tam będziecie trzymać lub trzymacie. No więc tak. Otwieramy lodówkę i w niej dwie pyszne jagodowe lemoniadki, widzowie. Tak. Nie przesłyszeliście się, jagodowe, ponieważ no, są one niebieskie. I teraz wyciągnijmy jedną, chociaż to bardzo ciężkie. No i widzicie? I druga jest oczywiście taka sama. Ja mam trochę ciężko, bo muszę po prostu jedną ręką to... Dobra, teraz włożymy na razie byle jak te lemoniadki do lodówki, ale ta lodówka zamyka się i otwiera bezproblemowo. A teraz przejdźmy do sypialni Chelsea, która jest po prostu według mnie mega. No więc tak. Tutaj mamy oczywiście dwa okienka na świat. No a nasza Chelsea, mamy tutaj naszą Chelsea, którą, poczekajcie, o dobra, możemy położyć i tutaj na łóżko, zmieści się idealnie, jak widzicie. I na górne łóżko możemy ją położyć spać. Ale jeśli nie chcecie robić czegoś takiego, że popatrzcie, Chelsea robi coś takiego, po prostu jakby wskakuje na to łóżko, to tutaj macie drabinkę, albo po prostu jak się bawicie w takie prawdziwe życie i ją się tak zamontowywuje. Ale słuchajcie, jeśli tak jak wcześniej mówiłam, bawicie się w domek piesków albo innych zwierzątek, to popatrzcie, ten piesek mieści się na tym łóżku i na takim łóżku zmieściłoby się jak nic według mnie z 10 zwierząt, więc 20 zwierząt może tutaj jak nic mieszkać, chyba że się więcej mieści. Ja nie wiem, ja tylko strzelam. Ale zobaczcie, tu pod spodem mamy jeszcze dwie ciekawe rzeczy. A mianowicie to gitara A drugie to, zobaczcie, ognisko. O, tylko się odczepiło i zobaczcie. Bierzemy nasze dwa taboreciki. No i słuchajcie, możemy zrobić imprezkę, jak bierzemy te pianki. No i jeszcze ta gitara, to po prostu super połączenie. Ale widzowie, jeśli nie chcecie ogniska, to zobaczcie, moja koleżanka to odkryła. To jest albo jakaś opona, zobaczcie, po prostu koło. Ojej, no, albo koło, albo opona jakaś, albo w ogóle półfa dla piesków. To już od Was zależy, co to jest po prostu. I teraz tak, jak to złożyć? Pewnie, że no jeśli chcecie po prostu, no nasza Chelsea prowadzi. No to wygląda to tak prosto. Ojejku. Aktualnie nasz piesek spadł, ale to nic. I może pojechać. Ale jeszcze weźmiemy oczywiście nasze autko i Chelsea, którą wsadzamy tutaj. No i tak jak Wam wcześniej już pokazywałam, trzeba tutaj zamontować właśnie to. I Chelsea może jechać. Łapkujcie i subskrybujcie, jeśli chcecie więcej recenzji Barbie. Pa, pa!